Czyli co najczęściej gnije w przyczepie? Styropian czy sklejka?
Jeżeli, jeżeli tutaj ta sklejka dostanie wody, ona przy długim czasie robi się ciemna gnita i może spróchnieć, tak?
Teraz wchodzimy do przyczepy Pilot, żeby pokazać Wam ciekawe rozwiązanie z łóżkiem.
Tak, no więc tak. Jak nie chcemy mieć łóżka, tylko chcemy sobie posiedzieć, to sobie rozkładamy stoliczek, tak? Taki trochę jak ławka szkolna, nie?
Mhm.
Dla przedszkolaków.
I się tutaj wkręca rurkę, tak?
Tak, tak, rurka tu leży, ale nam chodzi o coś innego.
Aha, i stoi na rurce, no.
Tutaj taki skarb w ścianie.
Jaki fajny.
Zdejmiemy nogę.
A, to jest noga do tego łóżka i zobaczcie, całe łóżko się kładzie.
A, uwaga.
I zobaczcie, tak się kładzie. Tutaj praktycznie łączy się z tym łóżkiem tutaj.
Śpimy. No.
Fajne, można zaoszczędzić miejsca dużo, nie? Stawiacie całe na ścianę i już.
Tak. Półkotapczan.
No. Świetne.
Mogę chować?
Możesz zamykać, no.
Okej. No i jest oszczędność miejsca, nie?
Mhm. I przyczepa nie jest duża, a w środku się można wyspać, nie?
Tak. Tak.
Jak w domu. I tu jest właśnie ta jedna nóżka od tego. Aha, ona jest na rzepa? Nie, na jakiś na rzepa takiego plastikowego. Noga. I tutaj się zamyka na taki skobelek. Kolejne pytanie. Jakie przyczepy najczęściej schodzą? Małe, duże, średnie, z jakich lat?
To znaczy, my nie handlujemy towarem w zasadzie nowym, tak? Więc tu nie mogę powiedzieć, nie wiem jaki jest rynek. Jeżeli chodzi o u nas, to my mamy przyczepy z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, dwa tysiące dziewięć, dziesięć to są takie powiedzmy e, naj, naj, najmłodsze przyczepy. Bywają młodsze, ale raczej to są rzadkie rzeczy. E, Najczęściej klienci w Polsce kupują przyczepy z przedziału piętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści tysięcy.
Mhm.
piętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy to jest taki najbardziej pożądany, pożądana, pożądane takie widełki cenowe. Czy dwu, czy cztero, no rodzinne na pewno, czteroosobowe.
Mhm.
Nawet jeżeli ktoś jest dwuosobową rodziną, to on kupując czteroosobową przyczepę ma po prostu dodatkowe jakieś tam miejsce na kawkę, że nie musi składać tego łóżka codziennie. Także jednak czteroosobowe, jeżeli dwuosobowe, to najczęściej starsze pary, które chcą po prostu mniejszą przyczepę, taką przytulniejszą, to wtedy, wtedy, te, wtedy taką dwuosobową małą przyczepę gdzieś tam sobie kupują.
Mhm. Gibajek Mazurski yy, pyta, że widział na ciężarówce przyczepę zimową Solifier. Obejrzyj, jak wygląda ta przyczepa i czym różni się od nowszych, letnich.
Sprzedana.
Sprzedana, już jej nie zobaczymy.
Tak. No skandynawska marka, ona jest faktycznie docieplona, trochę bardziej podłoga, ściany, sufit. Nie mamy tutaj chyba nic skandynawskiego na placu, co mogłabym pokazać. Na pewno bardzo szczelnie, szczelniejsze zdecydowanie są fendy. Tutaj yy, grubsze trochę ściany, ale nic z tych skandynawskich marek, żadnego Solifiera, żadnego Polara, nic takiego niestety nie pokażę.
Nie macie. Mhm. Tutaj Quattro ma dwa pytania, na które jeszcze nie odpowiedzieliśmy. Jaką przyczepę bym, jaka przyczepa mi się najbardziej podoba i którą bym wziął osobiście? Słuchajcie, jest tyle ładnych przyczep, że, że nie wiem, to, to jest kwestia, ta jest najładniejsza, <laughs> ta moja.
Tak, ta jest najładniejsza.
Nie no, dłuższy temat, dłuższy temat. Kolejne pytanie, od ilu lat świat kempingów działa w Polsce?
W dwa tysiące siódmym roku kupiliśmy pierwszą przyczepę i od tego czasu właściwie zaczę, zaczęliśmy sprowadzać przyczepy. dwa tysiące ósmy rocznik przyjechała pierwsza przyczepa do Polski.
Mhm. Bo z tego co wiem, mieszkaliście w Anglii, tak?
Tak, tak. Mieszkaliśmy w Anglii dwa lata i e, trzy lata i, i co? No i kupiliśmy sobie przyczepę. No, chcieliśmy taką zobaczyć, jak to jest w tej angielskiej przyczepie, więc kupiliśmy takiego trupa.
Mhm.
<laughs> Wtedy brudna była taka, że trzy dni ją po prostu szorowaliśmy.
Nie bez przesady, nie takiego trupa. <laughs>
Ktoś tam, nie wiem, frytki smażył przez, przez cały czas. No ale nie zdążyliśmy tak naprawdę nią wyjechać na wakacje, bo się sprzedała. No i, no i co? I po prostu stwierdziliśmy, że, że, że sprzedajemy, że wozimy. Nie? Więc przyjechała następna, następna i następna.
Mhm.
No i tak to wygląda, jak teraz wygląda, że, że tak, że
Macie dużo przyczep. <laughs>
I dwanaście, i dwanaście lat doświadczenia.
pracujemy, pracujemy dwanaście miesięcy w tym biznesie i jeszcze w wakacje siedzimy w przyczepie, bo to kochamy, więc, więc yy, no my to lubimy, naprawdę.
Tak. Aha. <laughs> Czyli całe życie w przyczepie.
No, nie namówimy nikogo, jeżeli ktoś nie lubi, ale, ale faktycznie mamy takie duże grono znajomych, które z nami na kempingu spędza czas i mówią, że no i po prostu jest, jesteśmy jak zaraza, nie? Że gdzieś <laughs> że to się udziela.
No. <laughs> Tak.
Tak jest.
Kolejne pytanie. Czy Vectra uciągnęłaby dwuosiową przyczepę, taka, taką jak wasze biuro?
<laughs> To znaczy tak, jeżeli, jeżeli ma mocny silnik, tak, i w dowodzie jest wbite, że może tonę osiemset mieć na haku, to jak najbardziej sobie poradzi, tak, bo to produ- producent przewidział y, daną wagę przyczepy do, do odpowiedniego auta, tak.
Mhm.
I jeżeli producent y, wpisał w, y, w rubryce O jeden, że przyczepa może mieć tonę osiemset, to jak najbardziej może być dwuosiówka oczywiście podhaczona pod taką Vectrę, nie?
Mhm. Czyli z góry już mówię, że nie mam takiej informacji, że mogę ciągnąć taką przyczepę, więc nie, mog- nie mogę ciągnąć takiej przyczepy.
Yy, jaki silnik?
Bo jeden dziewięć diesel.
jeden dziewięć diesel. No może być za słabe i to też chodzi o ciężar samochodu bardzo często, nie?
Mhm.
Że ta waga, waga przyczepy nie może być większa od wagi pustego auta.
Druga sprawa to nacisk na hak. Ja mam osiemdziesiąt kilogramów maksymalny nacisk.
Tak, wiele aut ma siedemdziesiąt kilogramów, czasami są auta sto kilogramów, yy, może być nacisk na hak. Ten nacisk można sprawdzić, są specjalne wagi do y, pomiaru nacisku na hak, który się podkłada po, y, bez auta.
Mhm.
W miejsce, gdzie wchodzi hak, wkłada się tą wagę i sprawdza się nacisk, bo oczywiście nacisk może być siedemdziesiąt kilogramów przyczepy, ale jeżeli się załaduje pełen kufer bagażu, to może się zrobić nacisk nawet sto dwadzieścia, tak?
Aha.
I tym właśnie powinno się mierzyć, żeby nie doszło do sytuacji kolizyjnej, czyli no jeżeli na drodze będzie źle rozłożone y, obciążenie w przyczepie towar, tak?
Mhm.
No to może być niebezpiecznie, tak?
Mhm. A jak jest dwuosiówka, to ta przyczepa jest bardziej wyważona?
Tak, zazwyczaj tak. Ten nacisk też się rozkłada właśnie wtedy troszeczkę inaczej i ona odciążony jest ten przód.
Mhm. A łatwiej się pcha? Jakby nie było movera, to jak to jest z pchaniem ręcznie?
Powiem tak, nie jest ciężko, ale jeżeli się skręca, to, to dużo trudniej, bo jednak dwie osie, yy, yy, że tak powiem, jest opór jednej osi na drugą.
Takie tarcie jakby, nie? O, o podłoże.
Tak, jest, jest opór, druga oś daje opór i skręty dużo trudniejsze, pod dużym kątem nie da się tak łatwo wymanewrować.
Daniel pyta, Kamil, na ile wyceniają taki przedsionek, co kupiłeś? Krzysiek?
Yy, <laughs> My ogólnie nie, nie specjalizujemy się w spe-, w sprzedaży przedsionków.
<laughs>
Yy, mogę powiedzieć, że przedsionek taki, yy, dobrej jakości używany trzeba liczyć około półtora tysiąca do dwóch i pół tysiąca złotych. Yy, raczej staramy się sprzedawać swoje przyczepy wyposażone w przedsionki i, i tym się głównie zajmujemy, żeby nasze przyczepy miały. Nie sprzedajemy je raczej ich, yy, tak, że tak powiem, poza, poza planem, poza naszymi przyczepami. Zdarza nam się, że mamy w nadmiarze, tak jak tutaj ten twój udało nam się podmienić i twojego pewnie wykorzystamy gdzieś to może do jakiejś starszej przyczepy. Jeżeli trzeba coś w nim naprawić, to zrobimy oczywiście, ale no nie, nie specjalizujemy się w, w sprzedaży właśnie przedsionków.
Mhm.
Są firmy, które sprzedają, ale no, my na to nie mamy na tyle czasu, żeby sobie no, no ogarniamy swo-, swoje przyczepy przede wszystkim.
Mhm. Przymierzać to wszystko i, i dopasowywać, nie? Swoje, jasne. Piotrek pyta, pokaż przyczepy trzy sześcioletnie i jakie są ich ceny. Macie takie przyczepy może?
Nie, nie mamy. Chyba dwa tysiące dwunasty jest Carado, tak? Nie.
Od pięćdziesięciu tysięcy w górę, jeżeli byśmy mieli y, podjąć się takiego sprowadzenia, tak? Y, przyczepa dwa tysiące trzynasty, y, czyli taka sześcioletnia, zakładam, że około pięćdziesiąt tysięcy złotych, jeżeli chodzi o brytyjski rynek.
Mhm. Mhm. Czyli na zamówienie możecie to zrobić, ale nie macie aktualnie na placu.
Tak. Jesteśmy w stanie, współpracujemy, współpracujemy tak, yy, z kilkoma firm, firmami z Wielkiej Brytanii, takimi na rynku dość znanymi, yy, i od nich moglibyśmy bezpośrednio do klienta, yy, sprowadzić taką przyczepę. Oczywiście po uprzednich przesłaniu zdjęć i, i o, o sprawdzeniu, tak, czy przyczepa jest, tak.
No. Tak. Z rękojmią całą. No.
Mhm. Mnie zastanawia, ile w ogóle macie przyczep na placu.
Na tą chwilę około pewnie osiemdziesięciu sztuk. Docelowo do końca roku chcemy mieć setkę na placu, żeby nowy rok, nowy sezon zacząć z taką konkretną ilością, żeby był duży wybór. Głównie to będą przyczepy z Wielkiej Brytanii. Raczej rzadziej mamy przyczepy tutaj kontynentalne, ale bardzo często sprzedajemy przyczepy marki Hobby, które się tak powiedzmy, że najlepiej sprzedają, jeżeli chodzi o, o niemiecki towar. One są trochę tańsze od marki Fendt, za którą, przed, przed, przed którą stoimy. Są może troszeczkę inaczej wykonane, ale no, klienci bardzo sobie chwalą. Fendta, Knausa, Bürstnera i, i Hobby właśnie to są takie bardzo popularne przyczepy. A my przede wszystkim mamy towar z Wielkiej Brytanii.
Zuza Stopa pyta, chciała, chciałabym zobaczyć na odcinku Adrię, najnowszą najlepiej, jak w ogóle tam jest. Idziemy teraz do Adrii.
Nie mamy najnowszej Adrii. Yy, mamy Adrię z dwa tysiące piątego roku, więc to jest trzynastoletnia, czternastoletnia przyczepa.
Mhm. Tak, cena trzydzieści sześć tysięcy, tak?
Yy, tak.
Tak wygląda Adria Zuzo.
No, mamy łóżeczko, opuszczamy stolik i tu mamy takie stałe łóżko małżeńskie.
Mhm.
Możemy zamknąć te drzwi do sypialni.
Aha, tu jest takie fajne okienko.
Tak, tu mamy fajne okienko, tu mamy drzwi, tak, mamy zamkniętą tą część
Można to zamknąć. I macie pokój. Łazienka i umywalka jest tutaj za Asią w tym miejscu.
i umywalka.
A to tutaj byliśmy, co pokazywaliśmy już tą baterię do wymiany.
Tu byliśmy, bo tu mamy tak, wymieniamy baterię.
Mhm. Kameleon pyta, e, jakaś przyczepa do D M C dziewięćset kilogramów. Jakie są i jakie ceny?
Mhm. No to tam mamy w tym przedziale, co było, żebyś pokazał te przyczepy do piętnastu tysięcy, to tam pierwsza przyczepa była taka fajna Abi, Sprinter, dziewięćset kilogramów, tak?
Mhm. Mhm. Podejdziemy tam?
To jest malutka, taka czteroosobowa przyczepka. No bo zakładam, że klient chce czteroosobową przyczepę, no to, to będzie naprawdę bardzo duży problem, żeby taką przyczepę znaleźć z tą wagą. Ale no akurat tutaj jest taka, stoi.
Mhm. Czyli mamy D M C dziewięćset kilogramów.
I to jest w zasadzie chyba jedy-, jedyna. Potem mamy dziewięćset, ale dziewięćset pięćdziesiąt, ale dwójeczki, nie? To jest jedyna czwóreczka, która, która, yy, która jest po prostu...
Mhm. Czyli tutaj już byliśmy na początku, nie? Jak pokazywaliśmy przyczepy do piętnastu tysięcy.
Tak. Jedna chyba przyjedzie jeszcze też taka mała. Nie pamiętam, jak się nazywała. Chyba Eldis, też dziewięćset pięćdziesiąt chyba kilo.
Mhm. Czyli tak wygląda przyczepa dziewięćset kilogramów D M C. Bartek pyta, wytłumaczcie dokładnie, jakie przyczepy można ciągnąć na samo B, czyli kategoria B.
Dobrze. Czyli tak, W poradniku na naszej stronie to jest opisane, ale poza tym przede wszystkim tak. Otwieramy dowód rejestracyjny samochodu. Informacja O jeden to jest informacja o D M C auta, tak? Czyli auto z osobami tam na pokładzie i tak dalej.
Mhm.
Informacja O jeden to jest informacja, jaką maksymalnie ciężką przyczepę możemy ciągnąć. I teraz sumując O jeden i F jeden, tak? Nie musi być mniejsze lub równe trzy i pół tony.
Mhm.
Nigdy nie może być przyczepa cięższa od auta.
Tutaj mamy przyczepę klienta, który przyjechał do serwisu.
Tak jest.
Była ściana przemoknięta.
Tak, yy, było wyrwane okno, teraz już jest, on sobie zamówił to okno, yy, jest nowe wprawione. W każdym bądź razie yy, tutaj troszeczkę widać różnicę między tą płytą a tą. Yy, tą ta płyta po prostu była cała tutaj z wielką plamą. Yy, zdemontowaliśmy yy, starą zgnitą płytę i wstawiliśmy listewki, cała ramka tutaj była przegnita pod oknem, mieniona.
Mhm. Czyli całą, cały ten styropian wymieniliście.
Styropian jest ocieplenie w środku, to jest zewnętrzna płyta, to jest oryginalna płyta, co prawda yy, nie ten sam yy, dokładnie wzór, jest troszeczkę różniący się, tak jak widać porównując z boku, ale mamy tych płyt więcej, zamówiliśmy je yy, nowe, do różnych przyczep są różne wzory i kolory.
Tą część. Mhm. Mhm.
W każdym bądź razie tutaj jest to zrobione dość porządnie, nie widać, żeby coś się z tym działo, to przyczepa stoi dla...
Mhm. Także jak widzicie, jak macie jakąś zgnitą ścianę, to można wymienić po prostu całe tutaj poszycie.
Tak, całe poszycie można zmienić. Tak.
Tutaj mamy te sklejki, jak możecie zobaczyć. I taką sklejkę przeciekniętą można sobie wymienić.
Mhm.
To jest właśnie ta do Bailey.
Tak, to jest typowo wodoszczelna, tak? Bo można kupić w Polsce tańszą płytę, ale my importujemy, to pomaga nam nasz, nam dealer nasz. One są różnych wzorów do różnych modeli, tak?
Mhm.
Jest do Bailey, do Avondale'a, są też drewnopodobne i na pewno jest no, na tyle elastyczna, że da się ją w niektórych miejscach wymienić trudno dostępnych.
Mhm. A styropian y, też macie sprowadzony.
Styropian jest pod, pod spodem, tak jest.
Mhm.
Bardzo często jest tak, że głównie jak gdzieś jest przeciek, to gnije samo oramowanie, tak? I, i ta płyta po prostu nie przepuści wilgoci, ale no od środka jest często już też podgnita, jeżeli woda się dostaje.
Mhm. Czyli co najczęściej gnije w przyczepie? Styropian czy sklejka?
Jeżeli, jeżeli tutaj ta sklejka dostanie wody, ona przy długim czasie robi się ciemna, gnita i może spróchnieć, tak? Ta tutaj warstwa jest y, wodoodporna i zazwyczaj nic się z nią nie dzieje.
Aha. Mhm. Czyli od tej strony jak wejdzie woda, to tutaj gnije.
Jest też zmywalna, tak? Jeżeli woda dostanie się pod uszczelkę, bardzo często przy oknach to się zdarza, to tutaj potrafi całe spróchnieć yy, i wtedy po prostu ca całą tą sklejkę, tą, tą płytę trzeba wymienić, tak?
Mhm.
Czyli styropian raczej...
Z styropianem zazwyczaj nic się nie dzieje, tak. Bardzo często też ożebrowanie yy, dookoła okien po prostu jest do wymiany, to są listewki yy, drewniane.
Mhm.
Jeżeli długo yy, ten proces yy, przeciekania gdzieś następuje, no one potrafią całe zgnić, zrobić się ciemne, trzeba je wymienić. Płytę wtedy się całą też ściąga, wymienia, yy, a styropian tak naprawdę jest yy, do użytku, można powiedzieć, tak?
Mhm. Nienaruszony. Mhm. Teraz Krzysiek niesie w ręce uszczelniacz.
Tak jest, to jest sikaflex, yy, elastyczna masa typowa do uszczelnień yy, i wypełniania jakichś szczelin yy, w przyczepach. Bardzo często się zdarza, że przyczepa w szczególności na polskich yy, drogach dostaje wstrząsów i, i zdarzają się miejsca, które po prostu trzeba wypełnić, żeby nie było, nie doszło do sytuacji, gdzie woda będzie wbijać się w głąb przyczepy, no i penetrować, tak? Yy, całe poszycie yy, i, i drewniane elementy.
Mhm.
Yy, tutaj jak widać jest łączenie przyczepy boku yy, z przodem i tu jest listwa zazwyczaj, w którą się wpina przedsionek. Yy, one często yy, mają...
Rozszczelniają się tutaj.
Zdarzają się miejsca, tak? Zdarzają się miejsca, gdzie po prostu robi się mała szczelinka.
Mhm.
Jeżeli się zaniedba to, yy, to może dojść po prostu do, do jakiegoś przecieku. Yy, zazwyczaj yy, powinno się to robić co dwa trzy lata, tak? Holendrzy są zdania, że te listwy powinno się we wszystkich przyczepach, to już nie ma znaczenia skąd przyczepa jest, jaka marka, powinno się to pilnować tego i, i co jakiś czas uzupełniać braki, tak? Że także to nie jest żadna rzecz niebezpieczna, ani, ani jak coś się zaczyna dziać, po prostu trzeba zaingerować i zabezpieczyć przed przyczepę przed takim czymś.
Mhm. No tak, bo jak jeździmy, to są wstrząsy i to wszystko pracuje tutaj, nie?
Tak jest, na wszystkich łączeniach.
I to się rozszczelnia.
To mogą być listwy przy oknach, przy bocznych oknach, tak?
Mhm.
Zawsze trzeba po prostu całą przyczepę yy, zobaczyć, zbadać, czy, czy nie ma takich miejsc, gdzie ta woda może sobie znaleźć miejsce, gdzie się wbije do przyczepy, tak?
Mhm. I jak się tego używa, to jakiś pistolet jest?
Jest, do tego jest specjalny pistolet, tak, do wyciskania, to jest, mówię, cały czas elastyczne i yy, no, na pewno, na pewno jest to przydatne i, i warto.
Mhm. A możemy zobaczyć ten pistolet, bo ciekawi mnie, jak tego się używa.
To za momencik.
Tutaj mamy, w którym miejscu?
To jest fent. Yy, ogólnie tak, yy, są specjalne, że tak powiem, yy, tutaj widać, zwulkanizowało, tak?
Mhm.
Jest, yy, jak widać, yy, to jest oryginalny z fabryki przyczepa yy, wypuszczona i często jest tak, że ten yy, klej, tak jest, siwe, czarne, to potrafi nawet wyjść na wierzch, także to jest nic złego, czym, czym <laughs> bardziej to widać, tym pewniej, że przyczepa jest y, szczelna, tak?
I to jest ten uszczelniacz, to siwe, tak? Tutaj? Mhm.
Y, tu jest oryginalna uszczelka, ona też potrafi po jakimś czasie y, skruszeć, gdzieś skurczyć się i, i warto po prostu miejsca, które y, braki wypełnić takim sikaflexem elastycznym.
Mhm. I Adam, przyniosłeś pistolet do tego.
Tak.
Aha, rozkręca się i wstrzykuje się.
Mhm. W taką tubę wkładamy do środka, obcinamy końcówkę i ten y, klej już na końcu dozownikiem wylatuje y, przy listwie.
Mhm.
Także widzicie, fajna sprawa.
No jest to procedura normalna, tak? No w Polsce y, często ludzie stosują zwykły silikon i to jest no, tak naprawdę no nie do końca dobre, bo <laughs> ten silikon po pierwszej jakiejś zmianie temperatury on się odparzy i, i już nie będzie miał swojej funkcji spełniał, tak?
Najgorsze co może być. <laughs> No.
Ta woda będzie się wbijała pod silikon i to przejdzie, tak? Ale no tutaj ten klej jest najbardziej stosowny do, do uszczelniania przyczepy.
Dobrze, myślę, że wszystko już e, mamy odpowiedziane z komentarzy. Niektóre się powtarzały, więc nie będziemy dwa razy odpowiadać. Przyczepę zostawię u Was, tak? Bo jadę jeszcze do firmy Cargo, tam pokażemy kampery.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Znajo- znajomych z Cargo.
<laughs> Tak, właśnie, bo Krzysiek z Asią się znają z nimi, także teraz jadę pokazać Wam nowe kampery. Też do Poznania. To jest na jakiej ulicy? Bo jeszcze nie wiem.
Wołczyńska?
Wołczyńska, no.
Wołczyńska. Także jedziemy na Wołczyńską. A to już będzie chyba w nowym odcinku. Także trzymajcie się. Na razie. Jestem na ulicy Wołczyńskiej w Poznaniu i szukamy tej firmy. Gdzieś tutaj. Chyba widzę. Tutaj się wjeżdża. Zdążymy. O, widzę, jest przyczepa. Także pokażę Wam, widzę już przyczepę i kamperki.